Hej, siemczko, witajcie, z tej strony Gilon i to dzisiaj w sklepie 28 listopada 2022 roku. I co, dzisiaj mamy zestaw szafka Reddysh, czyli Pepper Thorne za 1200, tutaj ma takie style, proszę bardzo. Dalej mamy szansa za 1200 z takim plecaczkiem, dumny driver za 800, zakręć biodrami za 500, no i cały zestaw szafka Reddysh za 2500, tak to się prezentuje. Dalej mamy axo za 1200, Brynę za 1200, toporolotl za 500, Trójząb lazurytowy za 500, krzaczor za 1200, miodowe uderzenia za 800. Dalej mamy Sorina za 1400 wraz z kilofami, Dominion za 1500, Płomienna Bestia za 1500, Płomienne Ostrza za 800, Malice za 2000, Diabelska Gitara za 1200, Pieczęć Ognia za 500. Dalej mamy Sportowa Skrytobójczyni za 1200, Pom-pałki za 500, Wektor za 1200, Jonowa za 800, Dzikie Odbicie za 500, Heksagonalne za 500. Dalej mamy Renegat za 800, Straszna Bajka za 1500 wraz tutaj ze stylem, proszę bardzo, mamy taki plecak. Tańcz z Fisherem za 500, rzadki powrót. Toosie Slide za 500. To był sen za 200, świętowanie za 200, koza za 1200. No i co? Pakiet zadań awansu Aidy, Patrick Mahomes, John Cena, skinki mundialowe, itemki do nich, piłkarki, itemki do nich i powrócił pakiet siorbowe legendy za 2000, czyli Siorb Jonesy, Bandolierka i Lewiatan. Także tak to się prezentuje. I co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod GG w sklepie. Ja się z wami żegnam. Siemneczko.